Dziś Chrystus wobec tłumów i wobec uczniów wypowiada słowa: biada wam uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, bo zamykacie Królestwo Niebieskie przed ludźmi. Bardzo dobrze tą scenę przedstawia piąty sezon serialu The Chosen, kiedy Jezus wykazuje faryzeuszom dwulicowość. I rzeczywiście może to również grozić nam. Słowa biada musimy też również brać do swojego serca, bo nawet i w chrześcijaństwie istnieje niebezpieczeństwo jakby przewartościowania niektórych rzeczy. Bo Jezus w dzisiejszej Ewangelii mówi o przewartościowaniu, kiedy mówi o przybytku, a dla Żydów jest ważniejsze złoto. Mówi o ołtarzu, a ważniejsza jest ofiara. Istnieje również w chrześcijaństwie takie niebezpieczeństwo. Dlatego ważne jest, żebyśmy nieustannie słuchali Jezusa, który mówi do nas, żebyśmy otwierali swoje serca na Jego naukę, czyli mieli przede wszystkim, po pierwsze, otwarte serca i pragnienie naśladowania Chrystusa. On, jeżeli nawet mówi biada, to mówi to z miłością. Błogosławię Ci z całego serca w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.